Ostatnio słyszałem taką bardzo ciekawą informację, że ziomek, który bodajże, bodajże, bo nie pamiętam tego, posiada prawa do Devil May Cry'a, kupił Duke Nukema. I tam była jakaś kur... mocna wypowiedź z jego strony, gdzie on mówił, że nie da się zrobić Duke Nukema, jeżeli jesteś korporacją, bo Duke Nukem to jest środkowy palec, a nie marka. I wydaje mi się, że to może być ciekawe. Obejrzymy sobie to u Dariela na kanale. Dariel, generalnie Dariel robi zajebiste filmy, to powtarzam za każdym razem, jak go oglądam. Zaraz się k***a dowiemy, co uważa o tym Dariel, bo tutaj mamy pytanie w, w opisie. Kolejna franczyza do śmieci. Siema Rambo.
Wasted.
Duke Nukem jest legendą w branży growej.
Jest, to prawda.
Może już trochę zapomnianą, ale
Znaczy w ogóle Duke Nukem to jest jedna z niewielu gier, które nie dość, że była ko- działała swoją kontrowersją, to jeszcze była zajebista gameplayowo, bo nie oszukujmy się, taki Postal dwa na przykład, który bardzo mocno świecił kontrowersjami, on gameplayowo nie był kurwa wybitnym tytułem. To była bardzo średnia strzelanka. Bardzo średnia. Ale w żadnej innej strzelance nie dało się sikać ludziom na zwłoki. Prawda? To się raczej zgodzimy. Ta kontrowersja bardzo mocno napędziła Postala dwójkę. I teraz tak, w przypadku Duke Nukema, nie dość, że on był grą kontrowersyjną w naprawdę wielu stopniach, no to jeszcze był zajebisty gameplayowo, zajebisty technologicznie. Tylko pytanie brzmi następująco. Co można zrobić z Duke Nukemem gameplayowo, żeby był sens wydawać tą grę współ- we współczesnych czasach? I ja nie wiem, bo wydaje mi się, że nie ma już miejsca dla około doomowych strzelanek, które nic od siebie nie wnoszą. Jeżeli chcesz zrobić faktycznie dobrego shootera, to musisz się kurwa troszeczkę bardziej postarać niż po prostu wrzucić karabin, wrzucić shotguna, wrzucić jakieś potwory, zrobić, żeby się fajnie rozpierdalały i to tyle. Bo na przykład Doom to zrobił w najnowszej części i za dużo osób w niego grać nie chciało, bo osiągnął najniższe wyniki w historii serii. A w przypadku, z kolei w przypadku Duke Nukema, wydaje mi się, że to musiała być jakaś całkowicie nowa formuła, na którą ja na przykład nie miałbym pomysłu. I gdyby ktoś, jak gdybym był deweloperem i ktoś by mi powiedział, żebym zrobił Duke Nukema, to ja bym wiedział, że to jest potencjał na naprawdę ogromne pieniądze, ale bym chyba to zdropował, tak szczerze, bo nie widzę przestrzeni dla tej gry we współczesnych czasach, chyba że zrobić by coś na miarę Bulletstorma, tylko to jest problem, bo wchodzimy do współczesnych czasach, gdzie myślimy o robieniu gry na miarę czegoś, co wyszło kurwa, z piętnaście lat temu, co nie?
Dla starszych graczy był on wymieniany na równi z takimi grami jak Doom, Wolfenstein czy Quake. Niestety, w związku z przedłużającą się premierą Duke Nukem Forever, która na skutek przesunięć, pisania kodu od nowa i wielu różnych zmian trwała ponad piętnaście lat, przez co stała się swego rodzaju memem.
Mhm.
A gdy finalnie wyszła, no okazała się porażką. Dlatego młodsi gracze mogą o tym nie wiedzieć, jaką ikoną tamtych czasów był Rutkowski, znaczy się Duke Nukem. Około czterech lat temu pojawiły się plotki i doniesienia o zakupie praw do tej marki i przeniesienia na ekran telewizora. A kilka dni temu
To by nie było kurwa głupie, tak całkowicie szczerze.
gruchnęła już bardziej konkretna informacja o tym, kto za tym stoi. A z tej strony Dariel, witajcie na moim kanale. Dobijamy już do tysiąca stu subów, także wielkie dzięki wszystkim za wsparcie, a jeżeli materiał Ci się spodoba, to zapraszam również Ciebie do pozostawienia subskrypcji, aby być na bieżąco. A teraz przejdźmy do materiału. Za adaptację Duke Nukema odpowiedzialny będzie Adi Schachner, znany z bycia producentem bardzo udanej Castlevanii i znacznie gorszego Devil May Cry'a, do którego komentarz możecie znaleźć na moim kanale.
Kurwa, kto to jest? Okej.
Dlatego też w tej całej produkcji i w tych całych zapowiedziach mam mieszane uczucia co do tego projektu. W przypadku Castlevanii był on jednym z sześciu producentów wykonawczych. Natomiast w przypadku historii Dantego był on najważniejszą osobą na planie i moim zdaniem nie wyszło to za dobrze. Według plotek za produkcję filmu mają być odpowiedzialni ludzie od Cobra Kai, czyli całkiem udanej kontynuacji Karate Kida. A kilka lat temu nawet mówiono, że w rolę Duke Nukema ma wcielić się John Cena, ale jakoś
Kurwa, ej, to nawet byłby... Szczerze, w sensie ja nie lubię takich fancastingów na zasadzie... Mm, ja, ja nie lubię takich fancastingów na zasadzie... Ziomek wygląda podobnie, to go skastujmy, ale szczerze, patrząc na to, jak John Cena grał w... Jak, jak się nazywał ten serial z D C, w którym on się nazywał... Peacekeeper? Peacemaker? Coś takiego? Wiecie, wiecie o który serial mi chodzi? To, gdzie on chodzi w tym garnku metalowym na głowie. Kurwa, on tam... Peacemaker. On tam dosyć dobrze grał taką postać i wydaje mi się, że on by się akurat w pewnym sensie nadawał nawet na, na, na taką rolę Duke Nukema, patrząc na to, jak grał tam.
ja tego nie widzę. Znacznie bardziej wolałbym zobaczyć w tej roli Alana Ritchsona, znanego z roli Jacka Reachera.
Come on. Your mom better hurry the fuck up, kid, or this is gonna go bad for both of you.
Na pytanie dotyczące tworzenia filmu Adi Schachner powiedział: Nie zamierzam, żeby ktokolwiek mówił mi, co mam robić w tej sprawie. To środkowy palec dla wszystkich. Kiedy Duke Nukem stał się popularny, grupa ludzi siedziała i próbowała zrobić z tego markę, podczas gdy był to tylko środkowy palec dla tego, co robią.
O, to o tą wypowiedź mi chodziło.
Duke Nukem nie może być produkowany przez korporację, ponieważ w momencie, gdy korporacja produkuje Duke Nukema, przestaje być to już Duke Nukem. Nie zamierzam, żeby ktokolwiek mówił mi, co mam robić w tej sprawie. I ja się z tymi słowami całkowicie zgadzam.
Okej. Znaczy ciężko się z nimi nie zgodzić w ogóle.
Duke Nukem
<laughs> Tak? Podejdźmy od tego z tej perspektywy. To stwierdzenie czegoś takiego, to jest prawda, ale to już jest, wydaje mi się, że to jest już pewien stopień populizmu nawet.
w swoich zamierzeniach był satyrą na problemy społeczne w latach dziewięćdziesiątych. Okraszony niecenzuralnym, niepolityczno-poprawnym humorem, który jednocześnie uderzałby zarówno w lewą stronę, jak i w prawą. Pierwsza gra z serii była platformówką, jednak największą popularność odniosła jako strzelanka w postaci Duke Nukem trzy D. I to właśnie był mój pierwszy kontakt z tą serią. Fabuła była beznadziejnie prosta. Szalony naukowiec chce przejąć władzę nad światem, wysyłając swoich popleczników w postaci świnioludzi, czyli takiego nawiązania do slangowego określenia policji w Stanach Zjednoczonych. I nasz bohater staje w obronie ludzkości, ale nie dlatego, że mu na niej zależy. Staje w obronie, bo boi się, że nie będzie mógł robić tego, co do tej pory, czyli wyrywać lasek, pić alko, brać używki i przeklinać.
<laughs>
Prawdziwie amerykański sen.
I am the king of the world, baby.
I to właśnie ta buntowniczość Duke'a była tym, co przyciągało ludzi do monitorów.
Jest chuj dobra fabuła w ogóle.
Kojarzyła się z silnym, męskim protagonistą, który żyje tak, jak chce. Co prawda była to mocna i przejaskrawiona satyra na produkcję, gdzie grał na przykład Arnold Schwarzenegger czy Sylvester Stallone, ale za to właśnie fani go pokochali.
Mhm.
Dlatego w przeniesieniu tej franczyzy tak istotne będzie dobre odzwierciedlenie głównego bohatera i niestety myślę, że może się to nie udać. Teraz przedstawię moje przypuszczenia, ale nie biorę ich znikąd. Myślę, że mam ku temu przesłanki. Zarówno w Castlevanii, jak i Devil May Cry'u bardzo istotnymi postaciami były kobiece bohaterki. I o ile w Castlevanii Sypha Belnades była napisana bardzo dobrze, ale taki Trevor był już swego rodzaju nierobem, nie był standardowym wybawcą świata.
No, pamiętam tą scenę.
Dużą motywację
Oh my god. That is better than sex.
pozyskiwał właśnie na skutek związku z wcześniej wymienioną Sypha. I tutaj działało to bardzo dobrze.
Better than sex.
Ah, well, no, not, not.
Natomiast podobny zabieg zastosowano już w Devil May Cry, gdzie mocno wypatroszono samego Dante, a Lady odgrywała znacznie częściej pierwsze skrzypce i to ona często ratowała go z opresji. Więc w tym przypadku możemy zobaczyć pewien schemat i obawiam się, że
Kurwa, w ogóle ja tak sobie ostatnio myślałem, to tak dygresję rzucę, bo nie oglądałem żadnego z tych seriali. Znaczy, oglądałem przez chwilę tą Castlevanię. Yy, nie oglądałem tego Devil May Cry'a, bo mnie ten Devil May Cry nie interesował. Ale zacząłem się w sumie zastanawiać, bo ostatnio mi mówiliście, że ten Devil May Cry to jest jakiś kurwa mega dobry. I część osób mi mówi o tym, że jeżeli ja bym zagrał w Devil May Cry'a, to bym się od tego odbił. Nie wiem, czy to prawda. Może tak by było, może nie. Ale szczerze, na tym etapie bym się już zaczyn... Ja się już zaczynam zastanawiać, czy faktycznie nie powinienem spróbować. Więc y, nie wiem, co o tym myślicie. Czy zobaczylibyście takie streamy z Devil May Cry'a? Też ja w ogóle nie mam pojęcia, od jakiej części zacząć, bo nie wiem, czy ja powinienem zaczynać, kurwa, od jedynki, czy powinienem zacząć od najnowszej, czy powinienem robić coś jeszcze w ogóle innego. Możecie dać znać, ale ja tak im dłużej myślę o tym Devil May Cry'u, to tym większą chęć na to mam, żeby spróbować. D M C trzy fabularnie pierwsza. Ja grałem tylko w piątkę, jestem w pełni zadowolony, fabularnie od trójki. Ale to w jakiej kolejności? trzy, jeden, cztery... Gdzie kurwa dwójka? A, bo dwójka to gówno. <laughs> No dobra. Wszystko jasne. Ile kosztuje D M C trzy? Ona jest w ogóle na pececie? Chyba jest. Pierw zacznę, warto było zacząć od piekła Dantego. Normalnie trzeba przeczytać ten... <laughs> Trzeba przeczytać oryginał najpierw. Boską komedię, kurwa, zacznij. Nie robię, <laughs> jebany. Nie jakieś Devil May Cry'e.
podobne zabiegi będą w przypadku Duke'a Nukema, że zamiast hedonistycznego bohatera, który będzie wyrywał każdą laskę niczym Johnny Bravo,
Witaj, dzielna żołnierko. Czy widziałaś kiedyś takie bicepsy?
tylko oczywiście z większą skutecznością, to dostaniemy wątek romansowy z jakąś poboczną postacią, która stanie się motywacją dla samego Duke'a.
Zajebiste.
Tak samo myślę, że będzie z wątkiem politycznym, no bo przecież już Donald Trump jest przedstawiany jako świnia, więc idealnie się nada jako jeden z antagonistów. I nie zrozumcie mnie źle, to byłby zajebisty zabieg, tylko zdaje mi się, że będzie działało to tylko w jedną stronę. Tak samo jak w Devil May Cry'u przedstawiono rząd U S A jako tych najgorszych opresorów, a demony jako biednych imigrantów z dziećmi. I żeby nie było,
Jaja robicie, kurwa?
Nie no, powiedzcie, że żartujecie w tym momencie. Ja pierdolę. To ja nie wiem, czy chciałbym, żeby ten ziomek jednak robił tego Duke'a Nukema. Ej, robimy serial o grze, w której napierdalamy demony. <laughs> Ma ktoś pomysł na scenariusz?
Powtarzam jeszcze raz, to są tylko moje spekulacje, bazujące co prawda na przesłankach, nadal tylko spekulacje.
Nie no, kurwa, co wysłałeś?
Jak będzie naprawdę, okaże się za jakiś czas. Na razie nie mamy zbyt dużo danych. I bardzo, bardzo, bardzo chciałbym się w tej kwestii mylić, ale niestety coraz częściej moje czarnowictwo się spełnia. A uważam, że seria Duke Nukem
To jest klątwa ludologów, kurwa. Zawsze te nasze najbardziej negatywne <laughs> przewidywania się spełniają, niestety.
zasługuje na powrót. Także
W serialu znalazła się parodia Asmongolda? Co ty pierdolisz, ty? Ja przynajmniej byłem na klipie u Asmongolda.
obym się mylił. A wy sami dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Z mojej strony to już wszystko. Jeżeli materiał się wam spodobał,
Ja sądzę na przykład to, że i tak tego nie obejrzę. Ale spodobał mi się materiał, już zostawiłem łapkę w górę.